A ty zostawiłeś lajka?
Um, nie.
To wbij i zostaw lajka.
Peggy sixteen.
Jak trzeba, to trzeba. Expik się zawsze przyda. Dobra, to jest blisko nawet. To weźmiemy się tutaj, przeteleportujemy. No i co mogę wam powiedzieć? Lecimy sobie z tym koksikiem. Zobaczmy, bo jeszcze mieliśmy ulepszenie. Tak, trzy strzały. No dobra. To by mnie kręciło. I teraz będziemy mieli potrójne obrażenia.
Solaj powinna gdzieś tu być.
Dobra. Idziemy sobie tutaj porozmawiać. Zaraz się wszystkiego dowiemy. No i co? Wejdź na wieżę strażniczą. Czemu ja mam tak blisko kamerę?
Ciekawe, o czym myślę.
A tu. Dobra. Myk! Jakby nie mieli normalnych, kurczę, schodów. Dobra. I teraz tu. Okej. No trochę to zajmuje ten parkurek. Okej. Widzę, że tu masz trochę rzeczy.
Przyniosłam soczewkę Lancoroga, Sono.
Sama wykonam niezbędną broń. Wojownik nie może zapomnieć rzemiosła. A zaniosłaś Ornowi strzały sygnałowe?
Tak, mam nadzieję, że nie będzie musiał ich użyć.
Zgadzam się. Tylko kiepski dowódca pragnie wojny. Na razie oczekuję od wojowników tylko gotowości. Dzięki za twą pomoc.
Dobra. Pozbierajmy sobie.
Jeśli Wszechmatka sprawdzi nas kolejną burzą, nie ugniemy się.
Dawaj mi to. Możemy tutaj zejść na dół, ale czy musimy? Ehm, zemsta córki. Akurat mamy tutaj misję. To przejdźmy się do tej zemsty. Jednak lepiej wykonać wszystkie misje stąd, bo one później tracą na poziomie. Ale z tego co zauważyłem, mniej expa nie dają. Dobra. I to z tobą mam porozmawiać.
Ty jesteś Solaj? Jan mówi, że twoja bratanica mogła tu być. Nakoa.
Nie mam ci nic do powiedzenia.
Ja chcę tylko pomóc. Jestem poszukującą Nora. To Jan poprosił o przysługę. Nikomu nie powiem o naszej rozmowie.
Ja dałam jej niezbędne zapasy. Poszła do wieży dnia, szukając Zaida. Nie mogłam jej powstrzymać.
Dobra, wieża dnia.
Powiedz mi coś o wieży dnia.
To Fort Kardża, na granicy.
O!
Kiedyś te łotry trzymały tam pojmanych, a potem wysyłały do południka na rzeź. Mówiłam Nakoi, by nie szła.
Kurna! A!
Nie miała tam czego szukać. Ale nie słuchała. Pragnęła wyłącznie śmierci Zaida.
Zaid.
Co wiesz o Zaidzie?
To wściekła bestia, morderca. Najgorszy krwawy łowca. Zabił mojego brata, a Nakoa patrzyła z ukrycia. Choć błagałam, by tego nie robiła. Sama tego pragnęła. Zupełnie jak śmierci Zaida. Nie wyobrażasz sobie, jak to jest. On zmasakrował mojego brata, a teraz cieszy się wolnością u Kardża.
Rozumiem. Lepiej niż myślisz.
Okej.
Poszukam Nakoi, kiedy dotrę do wieży dnia.
Ona nie może wrócić. Matrony na to nie pozwolą. Byłabym jednak dozgonnie wdzięczna, gdybyś jakoś jej pomogła. Tylko zachowaj to dla siebie.
Jasne. Obiecuję.
No dobra. Mamy zadanie kolejne. No to lecimy se z tym zadaniem. Yy, tam już byliśmy. <clears throat> Jak widać, mamy odblokowane. To se przelecimy tam. Jak widać, te pakiety idą nam raz, dwa. A jakby co to się dorobi, tylko trzeba mięso zdobyć. A mięso zdobywa się z zwierzątek. To przy okazji będziemy musieli pozabijać troszeczkę zwierzątek. No i co?
Sami tego dowodzi, mogą liczyć na Karę.
Sakwy mamy praktycznie na każdym, na najlepszym poziomie. To tyle dobrze. No jeszcze zobaczę dla pewności wytwarzanie. Udźwig. Tak, o. O, mogę ulepszyć. No dobra. Ulepszmy. Widać, że odłamki teraz idą. Ulepszenie torby na amunicję. Dobra, to jest bardzo ważna rzecz dla nas. I co? Teraz ile mogę? dwadzieścia pięć. Dobra, nie muszę co chwilę dorabiać tych strzał teraz. Okidoki. Tutaj teraz mogę dychę zrobić ich. To przyjemnie, dobra. To nie ma lipy. Wchodzimy tu jak do siebie. Okej. Tam mamy dzika i tutaj mamy jakąś torbę. Okidoki. Czy ten dzik jest tu gdzieś blisko? Tak, jest blisko. A, nieśmiertelny. No dobra. Zobaczmy, znajdź dowódcę posterunku. Gdzie był dowódca posterunku? Pewnie on gdzieś tu wyżej jest.
Czy maszyna, czy bandyta będzie chcieć przejść obok?
O.
Jesteś dowódcą?
Nie, dowodzi kapitan Balan. Ja jestem jego zastępcą. Prefekt Zaid.
Czekaj.
A to jest Zaid.
Jesteś Zaid?
A, słyszałaś o mnie. Pozwól, że cię uspokoję. Zdaje się, że w twoim szczepie krążą o mnie jakieś brednie. Często mylicie mnie z kimś innym. Nie jestem pewien, kto jest temu winien, ale mgła wojny bywa czasami zwodnicza. Niestety niektórzy nie chcą przyznać się do błędu. Tak jak poprzednia Nora, która tędy przechodziła.
Nora?
Poprzednia Nora, która przychodziła? Znaczy Nakoa.
Tak się nazywa? No cóż, to było bardzo niefortunne zdarzenie. Zaatakowała mnie w jasny dzień. Gdyby jeden z moich ludzi jej nie zauważył, mogłaby mnie zranić. Ale obezwładniliśmy ją bez szkody.
Co z nią zrobiłeś?
Puściłem ją, rzecz jasna. Było oczywiste, że myślała, iż jestem winien strasznych czynów. Więc w sumie jej działania były usprawiedliwione. Wyjaśniłem jej, że się pomyliła i puściłem wolno. Niestety chyba mi nie uwierzyła.
Mhm, gdzie ona teraz jest?
Więc zaprzeczasz udziałowi w krwawych łowach?
Tego nie powiedziałem. Odegrałem pewną rolę w tych operacjach, chociaż jak wspomniałem, ograniczoną. Ale te bzdury o torturach i mordach to nie byłem ja. Musieli mnie pomylić z kimś innym. Pewnie niektórzy z mych towarzyszy popełniali zbrodnie, ale król Słońca Avad z całych sił wykorzenia taką brutalność.
No dobra.
Gdzie jest Nakoa?
Nie wiem za bardzo. Odeszła piekląc się, że jeszcze znajdzie na mnie sposób. Ale słyszałem raport z garnizonu w Samotnej Skale, że bandyci uprowadzili jakąś młodą kobietę.
No dobra.
Bardzo starałeś się pomóc prefekcie Zaidzie.
To żaden kłopot. Król Słońce pragnie dojść do porozumienia z twoim ludem, a ja jestem tylko jego sługą.
Pójdę do samotnej skały i wszystkiego się dowiem. Zapewniam cię.
Zrób tak. A jeśli nasi ludzie będą się ociągać, proszę, daj mi znać.
Dobra. O Jezu, i znowu się muszę teleportować. Co my tu mamy? No to to łowieckie. No dobra. Ja pierniczę i znowu muszę gdzieś przechodzić, gdzie nie mam teleportu. No nic. Weźmy sobie tak i przenieśmy się tu. I kolejny yy, pakiet szybkiej podróży poszedł się rypać. A co? Co chwilę muszę z punktu A do punktu B, z punktu B do punktu C i C do D. Aj, nie, nie zapomnij tylko wrócić tą samą drogą. Dobra. Okej, jak się tam dostać? Tamtędy. Dobra, chodź tu. Ale masz fajne rogi. No chodź. Dobra, pędzimy sobie tędyk. No czy nie da się jakoś szybciej jechać? Tak się bije. Kurczę. No chyba się nie będzie dało, bo się buntuje mi. Dobra, pędzimy, pędzimy, pędzimy. I tutaj mamy ten fort.
Jastrzębłyski szukają metalu.
Podejdźmy tutaj se do... O właśnie, już odblokowaliśmy. Impaj się! Dobra. Wyrypane w niego. My sobie przepłyńmy.
No i znów to samo.
Czy tu są jakieś ryby? Nie ma. Dobra.
Musi być samotna skała. Lepiej będę cicho, gdyby to była pułapka.
Kurde. Są tu jacyś przeciwnicy. Nie widzę żadnego.
Hmm, wygląda jak zwykły posterunek.
Posterunek zwykły. No dobra.
Stój, wyrzutku! Co ty tutaj robisz?
Tylko przechodzę, szukam no.
Prefekt Zaid twierdzi, że bandyci pojmali tu dziewczynę. Nie wiesz, gdzie ją mogli zabrać?
Zaid ci powiedział, co? Ha. Tu nie ma bandytów, dziewczyno. Ale mogę ci pomóc znaleźć przyjaciółkę. Szef przysłał nam nową, chłopaki. Złapcie ją i dobrze zwiążcie.
O ty gnoju.
Wygląda na to, że ma ochotę się bić.
Ja wam pokażę. Czekaj, niech se naładuję strzał. I masz trzech strzał. O ty kurda, nie trafiłem. No to, żebym teraz pokazał. Dobra. Jeb. I jeb. I jeb. I jeb. I jeb.
Dobra, zobaczmy, co Zaid tu ukrywa.
No. Kurde. No niestety. Ale gnoje. Tu jest.
W wózku są łańcuchy.
Czyżby niewolnicy? Dobra. Pozbierajmy sobie tutaj wszyściutko. Dobra, i chyba tyle. Zobaczmy te łańcuchy.
Nie tylko. Również kajdany. Gdzieś transportowali więźniów.
Mhm, dobra, bierzemy ścieżkę i pędzimy za tą ścieżką. Zaraz się dowiemy, gdzie uprowadzili tamtą gościówę. Zaraz się dowiemy. Mam nadzieję, że to nie jest daleko. Bo tak biegać to trochę męczarnia. Okej, pozbierajmy sobie też leki. Bo jeden ładunek nam, kurczę, odpadł tych leków. O, mamy indyka. Kurde, nie to. Okej, mamy tu ognisko.
No, o, pięknie. Ale strzał mi myknął się. Dobra, pozbierajmy kundla. To jest chyba shop. Tłuste mięso. Okidoki. Dobra, zwykłe mięso i tłuste mięso. Zapiszmy sobie też grę. I pędzimy dalej. Myk. Coś tu jest? Co to jest? Mysz. No kurde mysz. No nie trafię w myszkę. No i dupa. No jak nie, to nie. A mogłaś być moja. Mamy Indora, tam mamy królika. Znowu chyba mysz. A jednak, mogę ją zabić. Kość szczura. No i dobra. O! Pięknie. Ale polowanie zrobiliśmy, ja cię chycam. Dobra, kości królika. I kolejne ognisko. No dobra, sobie odblokujmy, nie zaszkodzi. Jak widać, mamy jakiś fort. Odpalmy sobie.
Ślad prowadzi tam. Może Nakoa jest w środku.
Dobra, wejdźmy sobie tutaj, mamy piękną wyrwę. O. Elegancko, jeszcze nawet kość dropnął. Czy akurat z niego skóra będzie? Nie, kość. Więcej nie ma? Chyba nie. Tam są te aligatory.
Dziewczyna Nora w dziurze jest fajna i chuda. Nawet o tym nie myśl.
Dobra.
Zaid mówi, żeby jej nie tykać, bo cena spadnie.
U.
Chyba Nakoa tu jest. Muszę przebić się do niej przez tych strażników.
No dobra. Okej, pozamiatajmy sobie ich. Okej, jeden padł. Kolejny padł. Elegancko. Kurczę, jakby... Teraz mamy kamyka do właśnie wykorzystania.
Szef powiedział, abym schował się w szałasie, gdy przyjdą nabywcy, bo twój smród przyprawia go o mdłości, durniu. Może byś raz przepłynął.
Coś słyszałem.
Dobra. Oby trzy pozabijane. Tam jeden typ.
Co?
Cholera. Dobra.
Piasek.
Okej. Elegancko. Bierzemy tego jednego kamyka. Widzicie, jak jeden kamień może zmienić wszystko? No i kurde, nie mam miejsca już. Tam jest jeszcze jeden śmietnik. Tak, tylko jeden został. Nic on więcej nie zrobi nam. Dobra. Dobra, postarajmy się go zabić. Aha, no dobra.
Będę musiała coś zostawić.
Okej, mamy tu jakichś ludzi. Jak się tam dostać? Tędyk? Nie. Hmm. Przejdźmy sobie. Pewnie tędy da się wejść do środka. Albo i nie. No dobra. Tutaj mamy otwarte. Do piwnicy prawdopodobnie. O, niewolnicy.
Więźniowie. Skuci, gotowi do sprzedania w niewolę.
Porozmawiaj z Nakoą, będzie wiedziała, co robić.
No dobra.
Wydostań nas stąd, proszę.
Nakoa? Jan mnie wysłał. Pomówimy, jak wszystkich wydostaniemy.
Jan cię przysłał? Nie wierzę. Czyżby jego modły zadziałały?
Znalazłam klucz.
Pomogę innym. Chodźmy.
No powybijałem wszystkich w forcie, to jakoś... W forcie. To jakoś mi, kurczę, na czasie nie... Nie za bardzo zależy.
Porozmawiaj z Nakoą, będzie wiedziała, co robić.
No dawaj. Odpieczętuj ich. Biegnij z pozostałymi. Dobra.